Pokora a wywyższenie. Kto się poniża, będzie wywyższony. Ewangelia według świętego Łukasza czternaście jedenaście. Uniżcie się przed Panem, a wywyższy was. Ewangelia według świętego Jana cztery dziesięć. Ukorzcie się więc pod nocną ręką Bożą, aby was wywyższył czasu swego. Odpowiedź na pytanie, w jaki sposób mogę zwyciężyć pychę, jest prosta. Potrzeba do tego dwóch rzeczy. Po pierwsze, czyń, co ci Bóg nakazuje. Uniż się. Po drugie, wierz w to, co ci przyobiecał. Wywyższy cię w swoim czasie. Przykazanie jest wyraźne. Ukorz się. Słowa te jednak nie oznaczają, że przezwyciężenie pychy i upodobnienie się do Jezusa jest twoim zadaniem. Nie. To jest wyłącznie dzieło Boga. Przykazanie uniżcie się ma jedynie oznaczać, chwytaj każdą sposobność upokorzenia się przed Bogiem i ludźmi. Wierz w istnienie łaski, która już w tobie działa. Ufaj, że Bóg pozwoli ci odnieść jeszcze więcej zwycięstw nad pychą, którą odkrywa przed tobą twoje sumienie. Nie zważając na wszelkie poniesione porażki i wszelkie daremne wysiłki, bądź posłuszny Jego niezmiennemu przykazaniu. Upokorz się. Z wdzięcznością przyjmuj wszystko, co Bóg na ciebie nakłada, czy to od wewnątrz, czy z zewnątrz, ze strony wrogów czy przyjaciół, natury czy łaski, po to, by przypomnieć ci o twoim braku pokory. Uważaj pokorę za swoją najważniejszą cnotę, główny obowiązek względem Boga i najtrwalszą ochronę swojego wewnętrznego życia. Kieruj na nią niezmiennie wszystkie swoje myśli i dążenia jako na prawdziwe źródło wszelkiego błogosławieństwa. Obietnica ta została dana przez Boga i dlatego jest absolutnie niezawodna. Kto się uniża, będzie wywyższony. Bacz tylko, czy rzeczywiście czynisz to, czego Bóg żąda od ciebie. Upokorz się. Wtedy będziesz mógł mieć pewność, że Bóg dotrzyma tego, co obiecał, udzieli ci większej łaski i we właściwym czasie wywyższy cię. Wszelkie działania Boga w stosunku do człowieka można podzielić na dwie fazy. Jedna dzieje się w czasie przygotowania, gdy przykazanie i obietnice, wysiłek, porażka i częściowo sukcesy wychowują człowieka i przygotowują go. W świętym oczekiwaniu wyciąga się ku czemuś lepszemu, ku życiu w przezwyciężaniu siebie. Druga odnajduje się w czasie spełnienia, gdy wierność widzi spełnioną obietnicę i może się radować tym, o co tak często daremnie zabiegała. To prawo przygotowania i spełnienia obowiązuje we wszystkich dziedzinach życia religijnego, działa we wszelkim dążeniu do Bożych rzeczy. Uzasadnienie leży w naturze rzeczy, we wszystkim, co dotyczy naszego zbawienia. Bóg musi zrobić porządek. Skoro się to stanie, przychodzi kolej na człowieka. Wśród usilnego starania o posłuszeństwo i doskonałość musi on poznać swoją niemoc i z jej powodu popaść w zwątpienie. Tylko w ten sposób zyska gotowość zrezygnowania z samego siebie i zanurzenia się w śmierć Chrystusa. Tylko tak, dobrowolnie i z pełnym zrozumieniem będzie mógł podporządkować się Bogu, od Niego oczekując tego, co przez niewiedzę i przecenianie siebie samego zaczął zdobywać na własną rękę.
Przez to zaś Bóg, który położył w nas kamień węgielny nowego życia, jeszcze zanim byliśmy w stanie zrozumieć Jego i Jego wielki plan zbawienia, staje się również tym, który kończy dzieło. W prawdziwej pokorze witamy Go jako tego, kim On jest w rzeczywistości, jako wszystko we wszystkim. Identycznie mają się rzeczy z dążeniem do pokory. Do każdego chrześcijanina dociera sprzed tronu Boga przykazanie: upokorz się, ugnij się pod moją dłonią. Lecz poważnej próbie posłusznego spełnienia woli Boga towarzyszą niechybnie dwa bolesne wnioski. Pierwszy, jak wielka i nigdy niepodejrzewana jest przepaść pychy, buntującej się przeciwko temu, byśmy byli uważani za nic i całkowicie poddali się Bogu. Drugi, jakaż całkowita niemoc manifestuje się we wszystkich naszych wysiłkach zniszczenia tego straszliwego potwora. Błogosławiony ten, kto pośród owego dylematu nauczy się mieć nadzieję w Bogu i nie zważając na wszelką moc pychy, niewzruszenie trwa w ćwiczeniu się w pokorze przed Bogiem i przed ludźmi. Znamy prawo natury ludzkiej. Działania tworzą przyzwyczajenia, przyzwyczajenia przechodzą w skłonności, skłonności kształtują wolę, a prawidłowo ukształtowana wola staje się charakterem. Nie inaczej jest z dziełem łaski. Ponieważ wytrwale powtarzane działania wyłaniają z siebie przyzwyczajenia i skłonności, te zaś umacniają wolę, to też Bóg poprzez swojego ducha stwarza w nas obie rzeczy, wolę i moc dokonania. Upokorzenie dumnego serca, w którym pokutnik wciąż od nowa upada przed swoim Panem, zostaje na koniec nagrodzone łaską odmienionego, pokornego serca. Dojrzewa w nas nowa natura, poprzez którą Jezus, jedyny łagodny i zawsze pokorny Pan, może w nas zamieszkać na zawsze. Upokorz się przed Panem, a On cię wywyższy. Na czym jednak polega owo wywyższenie? Największą chwałą stworzenia jest wszak być naczyniem chwały Bożej, radować się nią i przekazywać ją innym. Może to jednak nastąpić tylko wtedy, gdy stworzenie pragnie być niczym samo z siebie, tak, by Bóg mógł być w nim wszystkim. Im bardziej pokorny i pusty stoi człowiek przed Bogiem, tym szybciej i zupełniej napełni go chwała Boża. Czymże innym jest owa chwała, którą Bóg chce nas obdarować, jak nie stałą Jego obecnością w nas? On, Stworzyciel, jest źródłem wszelkiego życia, wszelkiej pełni radości i chwały, lecz także zaspokojeniem całej naszej tęsknoty. Wszak sam włożył w nas ową tęsknotę. Zastanówmy się. Boskie wywyższenie w żadnym wypadku nie może być porównywane z jakąś ziemską nagrodą, z czymś przydzielanym arbitralnie, co nie wiąże się lub prawie nie z naszą postawą i działaniem. Nie. Nasza nagroda całkowicie wyrasta z tego, co może zdziałać nasze upokorzenie i uniżenie, pozostawienie miejsca Bogu, by sam mógł być wszystkim i wszystko spełnić. Wywyższenie, o którym mówi Biblia, jest niczym innym, jak tylko darem owej niebiańskiej pokory, która tak nas upodabnia do Jezusa, że kiedyś w chwale będziemy w stanie spojrzeć w oblicze Boga i pozostać z Nim po wszystkie czasy. To nasze najwyższe przeznaczenie i nasz ostatni cel.
Kto się uniża, będzie wywyższony. Sam Jezus jest dowodem prawdziwości tych słów i ręczy On także za to, że spełnią się one także w stosunku do nas. Przyjmijmy więc na siebie Jego jarzmo i uczmy się od Niego, gdyż On jest łagodny i pokornego serca. Jeżeli zechcemy ugiąć się przed tym, który się ku nam skłonił, to zstąpi On do nas ponownie. Im głębiej i pełniej zjednoczymy się z Jego uniżeniem, upokarzamy siebie samych albo znosimy upokorzenia ze strony innych ludzi, tym potężniej i trwalej spoczywa na nas duch Jego wywyższenia, duch Bożej chwały. Obecność i moc uwielbionego Pana przychodzi do tych, którzy mają pokorne usposobienie. Jedynie w pokornym sercu Bóg może zająć ponownie przynależne mu miejsce. Tylko takie naczynie może wywyższyć i oddać je pierwotnemu przeznaczeniu. Uczyń więc swoją chwałę jedynym przedmiotem twojej troski, uniżając się. Zaś Pan zadba o twoją chwałę, doskonaląc twoją pokorę. Włoży On w twoje życie pokorne usposobienie Jezusa, które jako jedyne tworzy prawdziwe, trwałe życie. Kiedy przeniknie cię owo życie, pochodzące z Boga i całkowicie cię naznaczy, nie będzie dla ciebie nic bardziej naturalnego i bardziej wyzwalającego od bycia niczym, bez jednej myśli o sobie i bez pożądania własnego ja, gdyż cały będziesz pochłonięty Nim, który wszystko wypełni. Najchętniej będę się chlubił moimi słabościami, ażeby moc Chrystusowa zamieszkała we mnie. Drogi czytelniku, czy to właśnie nie tutaj należy szukać przyczyny tego, że nasze oddanie i wiara odniosły do tej pory tak mizerne rezultaty w dążeniu do świętości? Czy nie wyszliśmy z zupełnie fałszywych przesłanek? Czy może nasza wiara była tylko czymś w rodzaju płaszczyka, pod osłoną którego nasze ja dążyło do świętości o własnej mocy i dla własnej chwały? Czy po to tylko wzywaliśmy Boga, aby zdobyć nowe szczęście dla naszego starego, nieszczęsnego ja? Jeżeli tak jest, to nie poznaliśmy jeszcze, że jedynie wytrwała, podobna do Chrystusowej pokora, zapominająca o sobie i zanurzająca się w śmierć, jest owym życiem, do którego właśnie tęsknimy. Tylko wtedy, gdy całkowicie należę do Boga, zatracam samego siebie. Tylko w oślepiającym świetle słońca drobny pyłek staje się widoczny, niesiony i pobudzany ciepłem promieni, z łatwością szybuje w słońcu. Tak samo pokora jest niczym innym, jak tylko zajęciem przez nas miejsca w obecności Boga, po to, by być jedynie pyłkiem mieszkającym w świetle Jego miłości. Jak wielki jest Bóg, jak mały ja jestem. Kiedy zatracam się w Twoich głębiach, w morzu Twojej miłości, liczysz się jedynie Ty, istniejesz tylko Ty, Boże mój. Wszechmocny, miłujący Boże, pozwól nam wyraźnie ujrzeć i zrozumieć, że bycie pokornym i uniżanie się w Twojej obecności oznaczają najwyższe szczęście i największe błogosławieństwo. Ty mówisz, króluję na wysokim i świętym miejscu, lecz jestem też z tym, który jest skruszony i pokorny duchem. Księga Izajasza pięćdziesiąt siedem, piętnaście.
Jezu, pokorny baranku Boży, który sprzeciwiasz się pysznym, a obdzielasz łaską pokornych, wypędź z mego serca wszelką pychę, abym mógł należeć do ubogich duchem, do wyzwolonych ku pokorze. Pozwól mi chętnie przebywać w Twojej szkole, która ma mnie uczynić prawdziwie pokornym. Pozwól mi poznać moją nicość. Nie chcę być niczym przez samego siebie, abyś Ty mógł być we mnie wszystkim. Wydawnictwo Dobry Owoc, Fundacja Świadome Chrześcijaństwo, Kościół Wolnych Chrześcijan z Bielska-Białej i firma N S Tech dziękują za wysłuchanie książki autorstwa Andrew Murraya pod tytułem Pokora, Klejnot Świętych. Czytał Marcin Popczyński.